Witamy. Gonimy te świeżaki nasze. Powiem wam, że mało zostało. 18 sztuk. Borman złapał chyba z 15. To, co przyszło, będzie chodzić. Wymęczone po wczorajszym. Teraz se siądą. Niech se odpoczywają cały dzień, niech się plażują. No i dobra, ale powiem wam, gołębie ganiane, tak jak chciałem. Nie trzeba się prosić. Myślałem, że więcej zostanie. Zawsze miałem szczęście, że więcej zostawało. A tu Gucio. Ale już jest nieźle, jest 60 do nich i wystarczająco. Na zimę, panowie kochani. No już się rozbijają. Już jeden ucieka. Już się rozbijają, już. Już tu, bo nie Budapeszt widzę. Odcina. No wiadomo, muszą trochę odpocząć. Może dzisiaj jeszcze coś wróci. Stały jeść, pić. No idźcie na Bormana, no co? No i dobra, od tego są, żeby łapać. No i wiadomo, wszystko nie przyjdzie, zawsze coś zginie. To jest proste. Jeszcze na moje trzymanie to. Ale zobaczcie. Nie trzeba się prosić. Najbardziej to denerwuje, jak kupisz po dachu. Ganiany, ganiany. A to po dachu. Jak ostatnio kupiłem w Garwolinie chyba 7 czy 6. Ganiane ta. Wypuściłem wszystko. O, jest coś, przyszło. Czy to moje? Nie wiem. Nie, to chyba nie, to ta perłowa, co wczoraj przyszła na wieczór. A mi się wydaje. Nie, to nie perłowa, to Budapeszt. To nie jest perłowa. A może nie. Nie, bo biały ogon. No i tak, kochani, o. I to lubię. Teraz to słabo poszło. Wczoraj ładnie dawały.
Mówię, jeszcze z 10 sztuk do nich i wystarczająco. Może kiedyś będzie ścina z Bormanem. A mnie chłopaki namawiały, żeby na targ jechać do Garwolina. Jutro do Zwolenia. Mówię, nie jadę. Teraz coś mi będzie korcić, teraz coś kupię i znowu jakieś nieloty. Mówię, nie jadę. No i to jest to. Idą za słońcem. Chcę się schować gdzieś. Gdzie te gołębie? <clears throat> A tu są. Mówię, myślałem, że więcej przyjdzie tych gołębi. Coś im nie chcą wysoko iść. Ale do nich chyba dokupię z 10 Budapesztów. Siwych i tyle. A wczoraj to ładnie odcinały. O już, już się rwią, już. Zaczyna się. Zaczyna się, kochani. Ładnie słonko wyszło. O, ta, to już jeden. Jeszcze Budapesztów, ta, do nich. I pociągnęły w górę ładnie. Ale te też wysoko pójdą. Dzisiaj coś im, mówię, albo zmęczone, bo wczorajszym, bo wróciły wieczorem parę sztuk. Zaraz siądą, niech sobie plażują się. Jest słoneczko, fajnie. To.
No, idą na Bormana. Chyba się wybiorą troszeczkę. Borman widzę nie gania. No już, jeden odciął. Dwóch. Będzie ścina. Na jesień będą dobrze chodzić to. O, ta, jaszczą proszę. To już poborca jest? Ej, jeszcze nie atakuje. Jeszcze nie. Ale zacznie. Za dużo mieszanki chyba wczoraj dostały. Już dwa odcinają. Borman gania, ale pocztowe. I to sporo. I pocztowych gania widzę. Muszę przybliżyć. Będzie widać. Gdzieś odeszły te pocztowe, widzę. No nie, są. Pocztowych też ma dużo. A już niżej. No już się rozcinają, już. Już zaczynają. Już zaczynają swoje, kochani. Już coś im odbija. No ale to jak miło, jak kupisz gołębie ganiane, widać, że wszystko lata, a nie tam. Tam trzech wywiozłem do kolegów, bo to było za słabe do mnie. Była bocianka, kasztan i jasny jeden. Ach, ładnie. A już widzę, paru nie ma. Paru gdzieś poszło. No i tak, kochani, zabawa była. Fajnie, pięknie. Pozdrawiam.